Alicja Krawiec o upragnionym deszczu majowym. Nagle zaczął padać deszcz. Wiatr schylał głowy drzewom, a one szumiały, dziękując za życiodajne krople. Słyszałam ich szept radosny i cichy, szczęśliwy głos kwiatów. A trawa, która jest schronieniem dla niektórych owadów, ze szczęścia stała się bardziej zielona. I chociaż słońce schowało się za napęczniałą od deszczu chmurą i szarość ogarnęła ogród, dało się wyczuć radość i prawie namacalny uśmiech. Długo wyczekiwany majowy deszcz uczynił rośliny szczęśliwymi. A ja, chociaż bez parasola, cieszyłam się razem z nimi, czując, jak ciepłe krople spływają mi po twarzy. Czasem tak niewiele potrzeba, by poczuć radość i szczęście. Czytał Bogdan Dmowski.